Northside coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. And my ex keep calling, swear that she be in the way. And I need a day real.
Hejka. Ogólnie jakby co, to w tle lecą katastrofy, ale dobra. Zatrzymam. No. Ogólnie dzisiaj mamy sobotę, drugiego kwietnia i właśnie skończyłam mój makijaż. I przy okazji sobie czyszczę pędzle po moim makijażu. Nie robię tego za każdym razem, ale już niektóre to naprawdę były tak masakryczne, że no... Ogólnie mam właśnie y, też umyte włosy, więc trochę tutaj mogą być mokre. No i dzisiaj witam Was w takim filmiku, które dosyć już często właśnie mi się wyświetlało ostatnio na YouTubie, czyli taka jakby organizacja dnia albo miesiąca ze mną. I dzisiaj z racji tego, że jest właśnie sobota, mamy już drugiego kwietnia, więc już mamy kwiecień, to jakby razem zrobimy sobie taką listę, co dzisiaj będę chciała zrobić i wszystko to razem zrobimy. Więc jakby dwie rzeczy już mam zaliczone, ponieważ umyłam włosy, umyłam zęby, też yy, spsikałam się takim płynem, yy, który jakby yy, cały czas psikam na moje ciało, żeby mi tam zeszły różne takie moje plamki i tak dalej. I teraz yy, tak chciałam sobie właśnie poćwiczyć jakiś mój makijaż, więc taki zrobiłam. Ogólnie użyłam dwóch palet, moja mama akurat wychodziła z balkonu. Ale tak to zaraz wam pokażę właśnie paletkę. Bo takie sobie zrobiłam dwa różne makijaże. Trochę jakby ćwiczę te wszystkie makijaże i tak dalej. Pomalowałam usta, yy, dałam yy, też trochę korektora i też pierwszy raz użyłam... Może wam pokażę, pierwszy raz użyłam bronzera. Nigdy wcześniej nie używałam bronzera, serio. Więc dzisiaj pierwszy raz sobie użyłam. No, nie widać jakoś bardzo, bo wiecie, nie chciałam też przesadzać, żeby wiecie, od razu dać jakąś tapetę i tak dalej. Zrobiłam też sobie brwi, więc dzisiaj taki na razie makijaż. Tak jak mówiłam, czyszczę sobie pędzle, tylko kilka mi zostało i super spadł mi um, pędzel. No i co? I później będziemy się razem ogarniać. Więc co? Widzimy się później.
Northside coolin' shorty, yeah, that's where I stay. Heard you was a lame boy, get up out my face. And my ex keep calling, swear that she be in the way. And I need to stay real. Hey, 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 hey. Got Uber everywhere. With them poly in a list.
Summer has begun and we are fine. The sound of birds just woke us up. I love the way you smile, you're all I need. The sky I see deep in your eyes. A lonely road, light the fire. I know that we are tired. Wake up in the mountain by your side. Feel
Hejka, więc odzywam się do Was teraz um, z łazienki, a to dlatego, że moje włosy już wyschły. Um, I no, muszę je rozczesać, bo już, jak wiecie, tu mi coś odstaje, tu. Więc będę używać mojej standardowej szczotki, trochę się do Was zniżam, bo telefon jest trochę niżej. No jak ja bym stała, to byście mnie prawie w ogóle nie widzieli. Więc... O. No i jeśli chodzi o to, co dzisiaj zrobiłam, no to zresztą widzieliście wcześniej o przebitki. Więc ogólnie nie nagrałam za dużo na... Raczej to nie był taki spacer, tylko po prostu byłam z moją mamą um, w sklepie i właśnie miałam wam coś nagrać, ale nie nagrałam, bo jest tak dużo śniegu. Napiszcie w ogóle, czy u was też jest tak dużo śniegu, czy nie?
Ale no wczoraj, z racji tego, że był, jak ja to nagrywam, to dla mnie wczoraj był pierwszego kwietnia i po prostu tak dużo śniegu było, że napiszcie, czy u was też tyle było. No ale dobra, już mi mycie ogarnęłam moje włosy, grzywka też jest w miarę. Więc co, lecimy dalej ogarniać taki wiosenny, wiosenny dzień w sumie. No nie wiem w sumie, dzień jak powiedziałam. No dobra, widzimy się później.